W życiu każdego z nas, czyli osób, które uczą się angielskiego, przychodzi taki moment, że stykamy się często brutalnie z konstrukcją i podkreślam to bardzo świadomie, z konstrukcją, niekoniecznie z czasem, present perfect. Oczywiście gramatycznie jest to czas, ale konstrukcja mówię tutaj celowo. I w tym materiale będzie dużo takich stwierdzeń, takich powiedzeń bardzo niepoprawnych politycznie z punktu widzenia nauki języka. Więc jeżeli jesteś tradycjonalistą, na przykład takim zagorzałym nauczycielem, który musi twardo trzymać się formułek książkowych, być może nie polubisz tego materiału. Natomiast ja robię ten materiał dla ludzi, którzy chcieliby zrozumieć, jak działa ten present perfect, czy też present perfect, I should say. Czy może jest to tylko taka fanaberia językowa osób, które chciałyby brzmieć nieco bardziej górnolotnie, więc my nie musimy się tego uczyć. Po co nam ten present perfect? Czy może jednak on faktycznie coś ciekawego wnosi do naszego codziennego anglojęzycznego życia? Więc dziś pokażę Ci konstrukcję tej konstrukcji, niekoniecznie czasu, ale też pokażę Ci logikę, jak dokładnie należy rozumieć ten present perfect. Zacznijmy od tego, że w szkole bardzo często robi się do tego takie jakieś podchody. Tak nauczyciele mówią, że to jest taki ni to teraźniejszy, ni to przeszły, takie coś, co zaczęło się w przeszłości, ma konsekwencje do teraz, czyli trwa do teraz, czyli tak w sumie nie wiadomo. Wyobrażam sobie, ja właściwie pamiętam, że jest to takie nielogiczne, niezrozumiałe. Dlaczego nikt nigdy nie powiedział mi tego w taki sposób, jak ja mam zamiar Ci to za chwilę przedstawić? I wierzę, że po tym materiale naprawdę wielu z Was dozna olśnienia, bo nawet osoby na nieco wyższym poziomie, a zwłaszcza na wyższym poziomie, takie, które już coś potrafią mówić, już dużo rozumieją, już są płynne, fluent in English, bardzo często właśnie one spotykają się z tym present perfect i wtedy się zastanawiają, czy ja tę czynność zacząłem, czy zaczęłam w przeszłości i ona ma konsekwencje na moją teraźniejszość, czy może nie, po prostu to było i się zakończyło, czyli past simple. I właściwie zwłaszcza takim osobom rozwieje to wątpliwości, przynajmniej taką mam nadzieję. Właściwie zacznijmy od tego i mocno to podkreślmy, że konstrukcja, ok, czas, present perfect nie jest czasem przeszłym. To jest jak najbardziej czas teraźniejszy. I tutaj bardzo istotna rzecz, będzie dużo takich istotnych rzeczy, więc możesz sobie je zaznaczać, wypisywać. Ten present perfect, on bardziej opisuje jakiś stan, jakiś nasz stan, jakieś nasze doświadczenia, jakieś rzeczy, czy właśnie doświadczenia nabyte w przeszłości, które po prostu są, które nas dotyczą, które dotyczą podmiotu, o którym mówimy. O, tak będzie lepiej. Nie musisz pamiętać tego, że coś rozpoczęło się w przeszłości, tylko to jest coś, co po prostu masz, no bo tam wyraźnie napisane jest have, prawda? Have. I kolejna bardzo, bardzo ważna rzecz. Coś, co zazwyczaj mówię, żeby tego nie robić, tak dziś powiem, żeby to zrobić bezwzględnie do tej konstrukcji z present perfect. A chodzi o to, aby tłumaczyć zdania z present perfect dosłownie. Tak, przetłumaczmy je sobie słowo po słowie, oczywiście w naszej głowie, żeby móc to zrozumieć, żeby móc zrozumieć logikę tego zdania, bo gdy przetłumaczysz sobie to dosłownie, co zaraz będziemy próbowali przećwiczyć, okaże się, że nagle faktycznie ma to sens. Ale zacznijmy od konstrukcji, zacznijmy od tego początku początków, czyli mamy podmiot jakiegoś zdania, jakaś na przykład osoba, czy to ja, czy ty, czy ktoś, czy coś. Następnie mamy have, oczywiście to have może ulec zmianie, jeżeli to będzie na przykład trzecia osoba liczby pojedynczej, ale później do tego dojdziemy na przykładach. To have Jest kluczowe. Następnie mamy, uwaga, uwaga, trzecią formę czasownika, jeżeli jest to czasownik nieregularny. I tutaj być może zamieszanie dla osób początkujących, jeżeli nie wiesz, czym są te czasowniki nieregularne, to koniecznie sobie to po prostu odśwież, nadrób to. Bo w angielskim są takie czasowniki, zresztą w języku polskim też nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy, które mają inne formy przeszłe niż te, które są tworzone regularnie poprzez dodanie końcówki ed. Nie będziemy się teraz bardzo nad tym rozwodzić, jeżeli natomiast interesują Cię te kwestie gramatyczne, te podstawy gramatyczne, to na końcu wspomnę o takim pakiecie gramatycznym Enlinado Grammar Pack. A teraz wracamy do tego, czyli trzecia forma czasownika, jeżeli jest to czasownik nieregularny, lub końcówka ed, jeżeli jest to czasownik regularny. Zatem weźmy sobie jakiś przykład. Chcę powiedzieć, że widziałem krokodyla. W języku polskim, gdy mówię widziałem krokodyla, to tak naprawdę ty nie wiesz, czy ja widziałem krokodyla wczoraj, czy ogólnie mam takie doświadczenie, widzisz, jest to kluczowe w swoim życiu, mam takie doświadczenie widzenia, zobaczenia krokodyla. Bo ja widziałem krokodyla. Kiedyś jak byłem mały, byłem w zoo, widziałem krokodyla. Można by powiedzieć przecież I saw a crocodile. Tak naprawdę wtedy logicznie brzmi to jako ja zobaczyłem krokodyla. Zobaczyłem tego krokodyla na przykład wczoraj, I saw a crocodile yesterday and it was huge. Nieważne, co tam będzie dalej. Więc po co ten present perfect tutaj? No ale spróbujmy to zdanie zbudować. I have, następnie widzieć, to see, prawda? See, saw, druga forma, I saw, w past simple na przykład. I trzecia forma, gdy sprawdzimy sobie od słowa see, to będzie seen. So I have seen a crocodile. I teraz coś tam ja wspominałem, że warto ten present perfect tłumaczyć dosłownie. No to spróbujmy sobie przetłumaczyć dosłownie. Zobaczymy, co to z tego będzie. Tak słowo po słowie, gdybyśmy tłumaczyli na przykład ze słownikiem. I, ja, have, mam, seen, czyli jakby widzenie, zobaczenie, a crocodile, krokodyla. Ja mam widzenie, zobaczenie krokodyla. Widzisz, tak naprawdę to mówi, że ja mam takie doświadczenie, jakiś zbiór doświadczeń, który mówi o tym, że ja mam na swoim koncie odhaczone. I have seen a crocodile. I jeszcze warto do tego dodać, że native speaker prawdopodobnie w mowie codziennej powiedziałby I've seen, bo oni sobie lubią wszystko skracać, czyli I have tak naprawdę może być zamienne na I've seen a crocodile. Weźmy sobie kolejny przykład. Ona napisała książkę. My w języku polskim, gdybyśmy tak powiedzieli, ona napisała książkę, no to pewnie byśmy podali więcej szczegółów. Napisała książkę, napisała jedną książkę w swoim życiu. Albo ona wczoraj napisała książkę, siadła i w godzinę napisała książkę. W języku angielskim też tak można powiedzieć i już właśnie na poziomie konstrukcji, już na poziomie czasów można podać więcej szczegółów. Naprawdę. Weźmy taki przykład. She has written a book. I gdybyśmy to wrzucili sobie do słownika, do tłumacza, to byśmy otrzymali tłumaczenie ona napisała książkę. Ale przecież to nie jest czas przeszły. Więc gdybyśmy to chcieli przetłumaczyć słowo po słowie, tak jak mówiłem, czyli dosłownie, to mamy coś w stylu ona ma napisaną książkę. Ona ma napisaną książkę, czyli to, o czym mówiłem, dosłownie.
Jakieś doświadczenie, jakiś stan, w którym ona się znajduje. Znajduje się w takim stanie, że ma na swoim koncie napisaną książkę. She has written a book. My nie mówimy o tym, że ona to wczoraj zrobiła, czy rok temu. Nieważne. Kiedyś tam w przeszłości, bo to jest jej doświadczenie. So she has written a book. Można by też powiedzieć the book has been written. Czyli książka dosłownie ma bycie napisania. Dziwne, prawda? By Stephen King. Przez Stephena Kinga. Czyli książka ma bycie napisania przez Stephena Kinga. Nie brzmi to najlepiej, gdybyśmy to przetłumaczyli, gdybyśmy powiedzieli w taki sposób, ale logicznie ma to sens, bo to właśnie on ją napisał, więc ona ma to bycie napisania przez niego. Mówiłem, że będzie bardzo niepoprawnie politycznie, jeśli chodzi o podejście do przekazywania wiedzy związanej z językami, ale mam nadzieję, że starasz się dostrzec właśnie tę logikę zdania. Weźmy kolejny przykład. Załóżmy, że chcesz zaprosić jakąś znajomą do kina, ale na przykład jej siostra czy jej mama mówi: She has seen the film. Ona ma już widzenie, czy też zobaczenie tego filmu. Widzisz? Ona już tak naprawdę widziała ten film. Tu nie chodzi o to, że she watched the film yesterday, gdzie konkretnie ona go obejrzała wczoraj, to zostało zakończone i tyle po sprawie. Tylko w tym przypadku znów chodzi o jej jakieś doświadczenia, o jej stan, w którym ona się znajduje. A w tym stanie ona już widziała ten film. A gdybyśmy chcieli powiedzieć, że ona obejrzała ten film, czyli dosłownie to watch, oglądać coś. Watch, so she has watch. To jest akurat regularny, czyli dodajemy końcówkę ed. So she has watched the film. Right? She has watched the film. Ona obejrzała ten film. Weźmy kolejny przykład, który gdzieś tam nawet by się wpasował w tę książkową definicję, czyli coś, co zdarzyło się w przeszłości, a ma w jakiś sposób wpływ na nas teraz, na naszą teraźniejszość, czy też na naszą przyszłość. I have eaten too much and I feel bad, co zostanie przetłumaczone na przykład w filmie jako zjadłem zbyt wiele, czyli jak najbardziej czas przeszły, prawda? Zjadłem zbyt wiele and I feel bad i czuję się źle, czy też na przykład and I feel full, czuję się pełny. Ale zaraz, zaraz, przecież mówiliśmy przed chwilą, że można spróbować to przetłumaczyć dosłownie. Zobaczymy, czy będzie to logiczne. I have eaten, czyli mam zjedzone too much, zbyt wiele, mam zjedzone zbyt wiele. Widzisz, to jest stan, w którym cały czas się znajduję. And I feel bad i czuję się źle. No, ktoś teraz powie, okej, no ale nadal wydaje mi się to takie nadproduktywne. Przecież można by wszystko powiedzieć, używając czasu past simple i po sprawie. Pewnie w wielu sytuacjach można to zamienić. Można by równie dobrze powiedzieć I ate too much and I feel bad i też by to było zrozumiałe. A nie trzeba było tego kombinowania z dosłownym tłumaczeniem. Ate i po sprawie. Okej, więc sz, sz. No nie, bo nie zawsze będziemy mogli tak zrobić. Nie zawsze to będzie miało taki sam sens. Podam za chwilę dwa przykłady dla nieco bardziej średnio zaawansowanych. Natomiast jeżeli ten materiał Ci się podobał i myślisz sobie, że faktycznie to dosłowne tłumaczenie gdzieś tam przeskoczyło w mojej głowie i dzięki temu być może lepiej rozumiem tę konstrukcję, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dorzucisz coś od siebie, łapki, serducha, udostępnienia, wszystko to mile widziane. Jeżeli natomiast chcesz nieco bardziej zagłębić się w tę gramatykę, czyli w te formy nieregularne, zastanawiasz się, dlaczego tu było have, a tutaj nam się zmieniło na has, nie rozumiesz tego. Być może zastanawiasz się też, po co są te wszystkie a przed rzeczownikami, czy the, czasami raz tak, raz tak, nie można się zdecydować. Jeżeli to wszystko Cię ciekawi i chcesz prostego wyjaśnienia, to jak zwykle polecam pakiet gramatyczny Enlinado Grammar Pack. Czyli taka paczka gramatyczna z najważniejszymi zagadnieniami gramatyki. Takie podstawy podstaw, które pozwolą Ci brzmieć całkiem dobrze w większości sytuacji. Nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, to będziesz wiedzieć, z czego on wynika. A później to już kwestia szlifowania tego. W Enlinado Grammar Pack także jest materiał o Present Perfect, jest nieco bardziej rozwinięty, z nieco większą ilością przykładów, więc być może jeszcze bardziej rozwieje to Twoje wątpliwości. A przykładem, o którym mówiłem, a właściwie przykładami, są she liked you, she liked you, czyli ona Cię lubiła, bo like jest czasownikiem regularnym, czyli dodajemy końcówkę ed, a zdanie na przykład she has always liked you. Jaka tu będzie różnica w tych dwóch przykładach? Gdybym powiedział she liked you, prawdopodobnie zostanie to zrozumiane jako ona cię lubiła i niekoniecznie cię lubi. Można by być bardziej konkretnym, powiedzieć she used to like you. Ale gdybym tak powiedział she liked you, no to tak wiem, że to było kiedyś tam w przeszłości, takie trochę niedopowiedziane to jest. Nie wiadomo, czy ona nadal mnie lubi. Ona mnie tam kiedyś lubiła, ale nie wiem, jak to jest teraz. Natomiast she has liked you, czy też she has always liked you, oznacza dosłownie ona ma lubienie ciebie. Ona ma lubienie ciebie. Czyli kiedyś tam w przeszłości, nie wiem, czy godzinę temu, czy 5 lat temu, ona cię polubiła i nadal cię lubi. I z czasem, gdy naprawdę poukładasz sobie logikę tej konstrukcji w głowie, zrobisz odpowiednią liczbę przykładów, utrwalisz to sobie, to zobaczysz, że da się docenić tę konstrukcję, czyli present perfect. W tym materiale to tyle. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!